10 lutego 1940 roku doszło do pierwszej masowej deportacji Polaków w głąb Związku Radzieckiego. Co prawda spotykamy się, wiadomo, 9 lutego, ale jutro będziemy obchodzić tą oficjalną datę. Wskutek wydarzeń rozpoczętych 17 września 1939 roku ponad połowa obszaru II Rzeczypospolitej znalazła się pod okupacją sowiecką. Władze tego kraju dążyły do likwidacji wszelkich pozostałości polskiej państwowości. Temu celowi miały służyć zakrojone na szeroką skalę deportacje Polaków. W latach 1940-1941 dokonano aż 4 zsyłek. Deportacja, której smutną rocznicę dziś upamiętniamy, a jutro wypada jej rocznica, była zdecydowanie największa i objęła około 140 tysięcy osób. Dotknęła ona przede wszystkim rodziny urzędników, wojskowych, pracowników służby leśnej oraz kolei. Następne wysiedlenia miały miejsce w kwietniu i w czerwcu 1940 roku, a ostatnie w maju oraz czerwcu 1941 roku, tuż przed inwazją Niemiec na Związek Radziecki. W 4 deportacjach łącznie wysiedlono około 320 tysięcy osób. Ostateczna destynacja tych zsyłek była zróżnicowana, jednak zawsze były to nieprzyjazne, bardzo odległe od Polski miejsca. Były to m.in. obszary na północ od obwodu archangielskiego, Kazachstan, a często również położone jeszcze dalej na wschód bezkresne obszary Syberii. Podczas transportu, jak i na samym miejscu zesłania ludzie ginęli masowo. Bardzo często umierały niestety dzieci, które stanowiły prawie połowę ze wszystkich ofiar. Wielu z nich niestety już z tych osób już na zawsze pozostało na tych terenach, do których zostali zesłani, choć część ludności zdołała powrócić do ojczyzny. Pamiętajmy dziś o wszystkich, którzy ucierpieli na skutek tych nieludzkich działań, o tych, którzy zginęli w drodze lub już docelowych miejscach deportacji. Miejmy w pamięci także osoby, które przeżyły, tych, którzy tam pozostali, ale także tych, którzy powrócili, niestety już z bagażem przeraźliwych doświadczeń. Zadbajmy, aby pamięć o tych tragicznych wydarzeniach przetrwała w następnych pokoleniach.
Dziś obchodzimy kolejną rocznicę, rocznicę, która nam, Sybirakom, przypomina 6 lat męki, cierpienia, głodu i chłodu. Nie są to radosne wspomnienia.
Były to ciężkie przeżycia. Powrót napawał nas optymizmem, że wracamy do domu. Ale docierały wieści do Sybiraków, że nie wszyscy wrócą do swoich domów, ponieważ nastąpiła zmiana granic. Mieli ludzie dylematy, czy wracać, czy wyjeżdżać. Zawsze pada pytanie, wywieźli was około 1 300 000, a nie tylu wróciło. Bardzo dużo ludzi zmarło w czasie transportu. Bardzo dużo ludzi zmarło w czasie pobytu. Do dziś żyje wiele ludzi jeszcze tam zostało, bo nie mieli gdzie wracać. Wielu wyjechało za granicę. Ci, którzy wyszli z armią Andersa po powrocie do kraju, też spotykali się z represjami. Byli tacy, którzy wrócili drugi raz na Syberię. Wypominano im, że wyście zdradzili Związek Radziecki. My nie mamy do was zaufania. Po odzyskaniu niepodległości w 1989 roku Sybiracy zaczęli mówić głośno o tym fakcie, bo przedtem nie wolno było mówić. Stawialiśmy pomniki, obeliski. Jeszcze byliśmy młodsi, mieliśmy dużo zdrowia i zapału. Teraz u schyłku życia tu w Dzierżoniowie zostało nas około 110 osób, a było prawie 800. Jesteśmy bardzo wdzięczni władzom miasta Dzierżoniowa, władzom powiatu, władzom samorządowym na terenie powiatu za wszelką okazywaną nam pomoc. My jesteśmy też wdzięczni młodzieży, zespołowi szkół numer 3, którzy przyjęli imię kombatantów, którzy pomagają nam we wszelki sposób. Dzisiejsza uroczystość to jest dzięki wam, bo my już nie mamy ani siły, ani możliwości organizowania takiego. Dlatego jestem bardzo wdzięczny i w imieniu swoim, w imieniu wszystkich Sybiraków tu skupionych na terenie powiatu dzierżoniowskiego, jak i w skali całego kraju, bardzo wam wszystkim serdecznie dziękuję, bo dzięki wam ta pamięć o tych tragicznych wydarzeniach pozostanie na zawsze.
Dzisiejsza lekcja, mogłabym tak powiedzieć, moment, kiedy spotykamy się, to jest moment, kiedy wspominamy. Wspominamy to wydarzenie Sybiraków, rodziny, waszych ojców, babcie, dziadków, Tych, którzy zginęli, którzy podczas tej pierwszej deportacji, a potem trzy kolejne, bo w sumie o czterech deportacjach mówimy, gdzie ponad 300 tysięcy osób zostało tam wywiezionych. Wiele osób zginęło, poległo i naszą powinnością, naszym obowiązkiem jest, aby wspominać i być tutaj każdego roku. Zawsze 17 września jesteśmy przy pomniku, bo jest to Dzień Sybiraka i też wspominamy właśnie ludzi, którzy zostali zesłani na Syberię. Staramy się, aby nie tylko podczas takich uroczystości jak te upamiętniać te osoby, które zginęły, które były tam, które jeszcze dzisiaj są z nami i oby jak najdłużej były z nami. Tutaj prezes powiedział, że to jest 110 osób. Ale ważne są też takie spotkania, które organizujemy w naszych szkołach. To są lekcje historii, ale lekcje obywatelskie i te lekcje patriotyzmu są najważniejsze i najbardziej pożądane przez dzieciaki, przez młodzież. Także jesteśmy zawsze tutaj otwarci na te spotkania z kombatantami. Między innymi organizujemy Wigilię dla kombatantów, taką jedną wspólną, czy też Dzień Kombatanta, bo to jest nasz hołd, pamięć. Także obiecujemy tutaj z tej strony, że pamiętamy, pamiętaliśmy i zawsze będziemy pamiętać. Wszystkim obecnym bardzo dziękuję za dzisiejszą uroczystość, za waszą obecność i za pamięć.
Aż wolną Polskę.